Siema, z tej strony Urban, jest ze mną, który właśnie lizał rękę.
Danzel! Cicho.
<laughs>
<laughs> Dobra, tak jak napisałem w biuletynie, dzisiaj będzie Battlefield i WWE i rozpoczynamy od <laughs> WWE.
WWE debilu.
Cicho. Dobra, Urban, to jaka konkurencja?
Ha! Nie wiem. <laughs>
Ale serio, jaka? Nie spamuj na fejsie. To dajmy... No co? Dajmy 2 na 1.
O, dobra, ty będziesz tym jednym.
Nie.
Dobra, no to pierwszy ty będziesz tym jednym, a potem ja będę tym jednym.
Nie. Znaczy i tak przecież z Big Showem przegramy.
A to dawaj, ja na przykład jakiś tam ciot sobie zamień na tego, bo jak mamy to...
No czekaj, to ja sobie wezmę... Kogo by tu wziąć, ja sobie wezmę... Chyba ktoś...
Ciosów mówię.
No to jest chrześcijański.
To jest mniejsza cios.
To jest chrześcijański.
Co tego mówię ci?
Nie.
Dobra, to ja sobie wezmę jak tak, sobie wezmę. Nie, bo ty będziesz musiał. Ja wezmę na przykład Kozlowa, a tutaj wezmę na przykład Big Show'a. I tutaj...
O, ktoś mi zaspamował.
O, to się zaspamował. Bo jesteśmy bardzo dumni.
Tak, a bo ty poza tym jakaś kolesiara nas doda z tego. Znaczy mnie przynajmniej. Na Skypie.
Ja? Nie.
Tak, i powróciliśmy do V3.
Bo V3.1 jest zrąbane.
A on idzie na mnie.
Uiła! Czekaj.
A jo, czekaj, to musimy jakąś synchronizację zrobić. Kurna!
A, skoczę na niego! Uciekaj! Cio, teraz go złapię. Zbiegł. A!
Aha.
Ale nie tobie, ziom!
No ale...
To jest nie... Kurde, muszę sobie zmienić.
No co za...
Czekaj. Sorki. No, no.
A to ty.
O Boże, no co za...
Czekaj, ktoś się pojawił na skybę.
Tato! Tato! Kurde.
Ktoś mi zaspamił na skybę.
Nie, bo to łamacz i Majka jest.
A. Gotowo.
Pa! Cio, cio. Kontra, nie! No ja, bo w końcu Kozlov to go nie zginie. Ale mnie nie musisz kontrować.
No ale byłeś tam.
No ej, ale też będę musiał zrobić finishera.
Czekaj. No to czekaj, ja mu zrobię, a potem ty sobie się go...
O, zostaw, zostaw, zostaw! Kurna.
No jak? No bo ja go łapię, a ty go bijesz.
No bo miałem przewagę i chciałem zrobić key al switcha. Coś mnie swędzi. Coś mam na...
Aaaa! Co za debil! Zamiast go bić to non. Cio, skoczę na narożnika. Cio.
No nie, no, miałem przewagę. No teraz sobie pomógł.
Uj, ale...
No tak, teraz puść. Dobra, synchronizacja jest bardzo...
Teraz tego bij, ja na niego skoczę z narożniku. Aaaa! Dobra, bij go! <laughs>
Widzisz, już będzie chokeslama znowu zrobił. Czekaj, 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 czekaj.
O nie.
Ale czekaj, czekaj, kurna. Bij go! Co to będzie lamerskie? Tu mamy...
Skaczę! Skaczę! Cio, wyskoczę, wyskoczę.
Nie wyskoczysz.
A ja dobra, i tak nie skoczyłem. <laughs> O! A! On cię trafił.
Nie, to ja nie, to ja zrobię tego.
Ola, wyjdź, bo nagrywamy.
On ma przewagę, on będzie nam robił w ogóle nie...
Nie, bo ja go kopłem. <laughs> Tak, nagrywam. Zrobił mi chokeslam!
Nie. Wyjdź, no kurde.
Ola, 15 minut, daj. Cicho, weź go, albo nie, nie bierz go, nie bierz go. Pa! O.
Wynocha.
Skaczę na niego, skaczę! Cicho,
No wiesz.
Dobra, trzeba go zbić i...
Nie mamy synchronizacji.
Ha! Klata!
Plecy, barki, co?
Tak to są ciężarki.
Od tego są ciężarki.
A, masz. Super. No weź, ja go...
No masz.
No. Muszę odpowiedzieć na zaczepkę. <laughs> Uju. A! Cio, no weź, ja go miałem, ja go miałem! Co za lamerski odcinek. Klata, plecy, nogi.
Was?
Cio, cio, ja mu. No bo mówiłem, ja mu to ten jeszcze na mnie skoczył. Przecież cię przegramy! Bo on ci zrobi chokeslama.
Jak na razie to on tobie zrobił.
Ja pierdolę.
A! A!
Masz za krótkie nogi.
Zrobił mi kopung.
To jest coś takiego jak kopunk?
Zostaw go! Zostaw go, mówię! No i tak to bym sobie go spokojnie podniósł i coś mu zrobił. Nie, musiałeś go kopnąć! A! Moje! No ja pieprzę! Co za ciota z ciebie!
No to masz graj, nie będę ci pomagał, jak ci przypnę.
No tak, zrobiłem mu fioła, mogłem mu coś zrobić, co ty... Nie, musiałeś go walnąć, nie?
No ale byś niemu nie zrobił tego finish hiera.
No wiem, ale bym mu coś innego mógł zrobić.
Jakby nie skontrolował.
No i chuj, stało się.
No ty już dylematy masz. Lawę popsujesz. Jak to kupisz.
Jak odkupisz, to popsuję. No. Proszę nie kontruj. Wiedziałem! Przypnij go!
No jo. Jak łatwo ci powiedzieć, jak ja nie mam w ogóle.
No zostaw go, zostaw go, zostaw. Poczekaj. No weź, jak chcesz sobie zrobić?
Więc chyba robisz sobie, mi to nic nie daje, bo nie walczę. A zaczepiła cię.
Dobra. No bo...
<laughs> Ale to on miał streaka.
Cio, zostaw. Ba! Nie, zostaw, zostaw. Zostaw, zostaw. Zostaw. Aha. Zostaw.
No co za menda!
Ba! Nie! Zostaw, ja chcę mieć przewagę, bo chcę mu coś zrobić fajnego. Klata, plecy, barki. No i fajnie! Ja pieprzę!
To było nice! Ej, czy nie mogę biegać.
Czy zostaw mi przewagę? Szybko złaź stamtąd!
No i masz, no i działaj coś.
Pał! A, wie?
Nie, nie widziałem.
Pał! No i dlaczego on to kontruje ciągle?
No bo jesteś słaby.
Zrób mu fioł.
I on najlepiej. Sam sobie radź.
Dobra, mam już! Pał, a ja chciałem ten finisher od Show. Zostaw go.
Ja pierdolę.
Dobra, wyleciał. Skaczesz! Aaaa!
Czekaj, nie.
Lecę, bo chcę.
Nie, czekaj, niech stanie, ja go znowu tak walnę z rozbiegu.
Mhm, bo ty umiesz. Kiedyś to była jebana kmercia.
Dobra.
No i zrób mu finishiera.
Masz. Co? O, myślałem, że już skończyłeś.
Zmęczyłeś się. No co za menda.
Co mnie biłeś? Czekaj, jeszcze jednego.
Jo, ja cię biłem! Kto tu mnie bił?
Ale ja przeprosiłem. Aaaa! Kopun. Aaaa!
No co za debil!
Cicho, bo nie patrzyłem tam, a nie tu. Chciałem mu zrobić tam.
Ła, ręka.
Po co mi dałeś? Chciałem go... Ja go... Dobra, nie przepraszam.
Ależ ty jesteś super.
Nie. No kurde, czekaj. Rób mu tak, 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 ja go przypinam i przypinam go, no kurde.
Nie umiesz przypinać, debilu.
To kurde, zmęczyłem się, czemu?
<laughs> Jeszcze na ciebie.
O matko! Uduj.
Co? Użyj? Od tego są ciężarki.
A, do tego. Sorry. Grał sobie w CS i się zaciął. Czesnak.
Na razie co tam jest?
A tak to z nagrywaniem miałem 80 FPS.
Jeśli chodzi o karaoke, no to na razie musimy mieć lepsze mikro. A jeśli nie, no to jeśli nie będzie żadnego w odpowiedniej cenie dobrego, no to będziemy...
Anulujemy karaoke, chyba że będziemy nagrywali prosto do lapka i będzie zrąbany dźwięk.
Nie anulujemy, tylko będzie...
Tylko poczekamy.
Właśnie, ale nie bójcie się, będzie na pewno!
Śpiewać już się uczymy. Dobra, no to by było na tyle, nie przejmujcie się.
No jeszcze z Battlefielda mamy nagrywać.
No ale chodziło mi o WWE.
No wiem, ale z Battlefielda...
Dobra, pozdrawiamy znowu.
Nie.
Przy WWE będziemy pozdrawiać.
Tak, więc możecie pisać, kogo mamy pozdrowić. Dobra, wiemy, że się.
<laughs> No to ja bym chciał pozdrowić Danzela.
A ja Urbana.
A ja bym chciał pozdrowić Damiana siostrę.
A ja Micha U A Trawę Wampera.
A ja polski Grafting i Fampera.
Dobra.
I nie tema, bo i ma Adma na naszym serwie.
Dobra i kończymy. Nie ma.
Ma. Nie, ma, bo wtedy mu dałem i nie zabił, nie ten, nie odbierał.
Dobra, to by było na tyle.
I o, pozdrawiam wszystkich znajomych z Facebooka i tych, co nie mają Facebooka, bo nie chce im się zakładać. Yo!
A trawa założy. Dobra, trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj.